Siemano widzowie! Dziś zagramy w The Hour of Joy, czyli grę, która jest, znaczy niepopularna, tylko bardziej taka, nie wiem, widziałem ją ogólnie na YouTubie, no, dlatego będzie też, nadchodzi oczywiście odcinek z Poppy Playtime Chapter 3, no bo robimy serię. Z tego odcinek jest właśnie teraz i jeszcze po serii albo przed serią jeszcze końcem. Nie wiem, jak to zrobić. Uuu. It's so loud here. Wait a second, Mr. Berg. Dobra. Dobra. Szykujemy się ogólnie na inspekcję. Tutaj w naszym biurkurze. Biurkurze. Biurkurze, tak, biurko. To jest biurko. Jezu, jak się przestraszyłem tego. O! Typowy, jak gdybym tam pracował. Takie. What? Czemu to jest huggy wuggy? Ogólnie to będzie mega krótki odcinek. Znaczy, ja ogólnie. Ja wiem, jak tą grę zrobić. Ale to jest taki bardzo szybki poradnik. A jak to zrobić? On tu jest? Nie, go tu chyba, widzowie, nie ma. Dobra, to muszą być te drzwi. Tak, to są te drzwi. Ech. Nie, to nie są zdecydowanie te drzwi. To muszą być te drzwi. To muszą być te drzwi. Dobrze, to są te drzwi. W ogóle, jak tutaj sobie. A nie. Dobra. Cześć, pracowniku, ogólnie już pokazuję, jak to trzeba zrobić. Nie wiem, czy mi się to akurat uda. Może tak być, że nie. Ale trzeba tu wejść, dobra, szybko. Szybko i żwawo. A tak dla beki wziąłem sobie te oto łapki. Dobrze. Hop. Tu jedna. Tu druga. Tu załączamy prąd. Teraz.
Oh my god, oh my god! Kleju! Karze! Takie słówko. <laughs> Właśnie, oczywiście to jest druga próba odcinka, który, no bo oczywiście za słabo było mnie słychać. No jak nie słyszy, w ogóle mnie nie słychać, to this name Sigma. Max Como Sigma moment! This name's emotional damage. Chyba bardziej na tych moich filmach mówię po angielsku dziwnym jakimś z Chin niż po polsku. Szybko! Dobrze. Dobrze. Oczywiście na moim kanale będzie też premiera. Nie! Znaczy. Pipi kiwi, pipi kiwi, pipi kiwi! Pipi kiwi! Premiera Poppy Playtime Chapter 5. Przypominam, już 18. Tutaj mój mikrofon ma światełka i sobie chcę ustawić na takie kolorowe. O. Dobra, mam nadzieję, że mnie będzie głośniej słychać. Jak nie, to ja robię skibidi didi di. Clay. Clay car. This is the bucket moment, look. Cześć, Huggy. Jak tam życie? Klej! Klej! Car. Nie wiem, co ja mówię. Naprawdę. Dobra, przestaję tak mówić. To dziwne się robi jakieś. Good game, I played. Huggy! You are the best. Uuu! Dobra. Huggy Wuggy. Cześć. Okej. Czyli teraz nie zadziałało moje miejsce, które lubi być zbulbowane. Zblugowane. Belua, beluga. Cześć, Huggy. My name is Wuggy.
Co ja gadam? O, ja kata. W ogóle co tu jest? Bron, Candy Cat, cytryna, żeby nowa postać. Nie no. What? Co się w ogóle... On przyjdzie. U, ale zmieniamy. I'm goated, so I'm going. Vigilante. Cześć. Huggy wuggy. No ty! Nie, no to jest taki wariat, to tak. Tak. Ha, ha, ha. Zapowiedziałem, że to będzie mega krótki odcinek, co będzie, nie wiem, na moje oko trwał 5 minut, no ale chyba tak jednak nie będzie, bo gra tak nawet nie chce, żeby tak było i w ogóle ta gra jest jakaś dziwna, zbagowana. Najgorszy fangame, ja gra, <laughs> znaczy grajcie w to, ale... Cześć. W ogóle nie, bi, bi, bi. Głosek. No bo ci nie basz tam stanąć. No to jest piesek. He's coming. Get out. Get out. Cześć, Huggy. Papa. Huggy. Get out! Szybko! Szybko! Co teraz? U, hu, hu. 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 Dobrze, widzowie, <laughs> to była bardzo krótka gra. Ogólnie... O, nie wiem, co mi się dzieje. Polecam tą grę, zagrajcie. Ogólnie tak. Ja nie umiem dawać linków, ale ten. Jedyne, co mogę <laughs> dać wam niby taki poradnik, jak to zainstalować, jeśli chcecie. No ogólnie ja to ściągnąłem z linka. I Z kanału, który też ogrywa tą grę, Admiros się nazywa. <laughs> No więc tak, stamtąd ja ten, bo jakby to było na takiej Game Jolt, to ja bym po prostu, jak chcecie, to sobie zainstalujcie właśnie stamtąd, bo ja nie umiem dawać linków, no bym dało, no ale ja nie umiem oczywiście. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Bye bye!